Dobry wieczór, moi drodzy. Mam nadzieję, że działa mikrofon. Jak zwykle to moje chyba tradycyjne powitanie. Z tej strony Karol Wójcicki, a to jest Z głową w gwiazdach Live. E, witam Was wszystkich moja, bardzo serdecznie w moim obserwatorium. Dzisiaj bardzo przyjemny wieczór, ciepły i taki, bym powiedział, ostatni wakacyjny, bo dzisiaj wszystkie dzieci cierpiały, że mamy pierwszy, no właśnie nie pierwszy, nawet drugi września i poszły wszystkie na rozpoczęcie roku szkolnego, a więc jeszcze to taki trochę ostatni dzień wakacji i jutro się zacznie. Ale my sobie nie próżnowaliśmy, dzisiaj zrobiliśmy sobie z Adą taki przedłużony e, ostatni dzień wakacji i byliśmy w parku wodnym i przyznam się szczerze, że jestem tak wykończony, że to głowa mała. Więc tym chętniej dzisiaj z Wami się pogapię w niebo e, przez krótki czas. E, dzisiaj, moi drodzy, spoglądamy w stronę satelitów Starlink z, z, z generacji, z generacji G dziewięć pięć, chyba tak. G dziewięć pięć, które przelecą za chwileczkę nad Polską. Dzisiaj pisałem Wam o nich, o nich rano i one są już powolutku w drodze. Przypominam Wam, że one będą widoczne nad najpierw nad zachodnim horyzontem. Pojawią się tam lada moment, dosłownie w zasadzie już wylatują pierwsze ponad linię widnokręgu, więc jeśli ktoś chciałby je zobaczyć na własne oczy, to teraz właśnie powinien pobiec sobie na, na obserwację i tam, e, i tam już dalej kontynuować oglądanie, a nie tutaj przed e, monitorem komputera czy smartfona, ale ja Wam je też pokażę tutaj tak, że będziecie mogli mieć na nie, na nie podgląd. E, one, słuchajcie, będą leciały najpierw przez, e, tak na pograniczu Warkocza Bereniki i, i Wolarza, w zasadzie już bardziej to będzie Warkocz Bereniki, więc nisko nad zachodnim horyzontem, troszkę bardziej na północ, potem będą kierowały się pomiędzy Wolarzem a Wielką Niedźwiedzicą, trochę za ogonem Wielkiej Niedźwiedzicy do góry pionowo i potem wlecą w konstelację Smoka i tam mniej więcej wejdą w cień Ziemi. Gdybyście zastanawiali się, gdzie to jest na, na, na niebie, to już Wam pokazuję. Tutaj macie gwiazdę Arktur, którą dobrze widać, najjaśniejsza gwiazda nad zachodnim horyzontem teraz i najjaśniejsza gwiazda, jaką teraz na niebie możecie zobaczyć, więc bez problemu ją znajdziecie. I one tuż obok niej się pojawią, mniej więcej gdzieś, gdzieś tutaj i będą wędrowały sobie do góry tutaj w tym kierunku, aż do rejonów konstelacji Smoka, więc będziemy mogli zobaczyć cały przelot mniej więcej do tego miejsca. Zobaczcie, tutaj jest charakterystyczny, wyraźnie widoczny dyszel Wielkiego Wozu, więc też dobre miejsce na niebie, w którym możecie to, ten przelot zlokalizować. Dobra, rzućmy okiem sobie, bo ja już widzę, że na symulację, że one mi powinny lada moment pojawić się w polu widzenia kamery. Zgaszę sobie lampkę, żeby mi tutaj nic nie przeszkadzało i lada moment powinniście móc je tutaj e, zobaczyć. Będziemy sobie przełączali obraz między jedną kamerą a, a drugą. Tu mamy zbliżenie na pięćdziesiąt milimetrów i będziemy sobie też dzięki temu trochę lepiej mogli je zobaczyć w tej początkowej fazie lotu, a zaraz zobaczycie je też trochę w szerszym polu widzenia. Co bardzo istotne, one już widzę, że tutaj powinny nam e, zbliżać się, gdzieś w tym miejscu już powinny być, gdzieś tutaj nad dachem. One przylecą nam tutaj także, o są, widzicie, wylatują dokładnie mi z nad dachu, e, więc mamy już je na, na podglądzie. Będziemy mieli tutaj przelot dwóch części tak naprawdę tych Starlinków, słuchajcie, dlatego że pierwszy pociąg liczy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, może do sześciu satelitów, natomiast parę minut za nimi będzie leciał taki bardzo wyraźnie, ładnie widoczny e, pociąg chyba składający się z trzynastu kolejnych satelitów, które będą bardzo ładnie od siebie odseparowane. Więc tutaj mamy taki, no w zasadzie lokomotywę zmierzającą e, na razie do, do góry. Ja sobie też wstanę, zobaczę, jak wyglądają one gołym okiem. Pamiętajcie, że one powinny mieć teraz taki charakterystyczny, błękitny e, kolor. E, Olga, widzisz je? Tutaj są dokładnie. Dobra, ja tutaj mam Olgę dzisiaj gościnnie w, w obserwatorium, e, więc też jej tutaj pokazuję. No dobra, i zobaczmy sobie, jak one tutaj się kierują. Zaraz zobaczymy, jak wyglądają na troszkę szerszym kącie. No widać, jak tam sobie sunie ten pociąg. Nie szczególnie jakoś yy, rzucająco się w oczy, ale, ale jest. Na pewno będzie lepiej widoczny na szerokim kącie ten pociąg, jak będzie leciał, gdy będziemy mieli więcej satelitów.
Takie ciągle jakieś trzy.
Takie trzy, ale tam będzie ich potem trzynaście jeszcze. Więc będą zdecydowanie y, lepiej widoczne. Czy one już się może tam pojawiają? Jeszcze nie. Jeszcze nie, ale zaraz, ale dobrze je widać. Ale mają piękny, błękitny kolor. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Więcej ich tutaj jest, tak jak być powinno. Co ciekawe, mm, oczywiście źle ustawiłem kamerkę. Słuchajcie, wprowadzam w przyszłym roku w ogóle aktualizację w obserwatorium. One teraz powinny lecieć tam cień Ziemi, więc oglądajcie sobie to teraz.
Znikają.
No właśnie, już powinny znikać w zenicie nam. Ja w przyszłym roku wprowadzam teraz taką małą aktualizację w obserwatorium, która będzie polegała na tym, no właśnie, te już są też dalej widoczne, zobaczcie. Dobra, o tej aktualizacji Wam opowiem niedługo, a teraz spójrzcie sobie, jak ładnie widać tutaj ten, ten pociąg już składający się z, z, no, z, z większej ilości satelitów. Ja sobie, słuchajcie, wyłączę monitor, stanę na boczku, bo chciałem je zobaczyć gołym okiem, ale pięknie są widoczne. Zobaczcie, jakie one są błękitne. To jest rzeczywiście ta aktualizacja satelitów przy tych nowych osłonach. One zmieniły kolor i mają teraz taki charakterystyczny, błękitny kolor. Spróbuję Wam to jeszcze pokazać tutaj, tak mam nadzieję, że ten moment wejścia w cień Ziemi, one tutaj będą, będzie dobrze widoczny.
Tak daleko od siebie.
No tak się rozseparowały. I teraz ja sobie stanąłem troszeczkę na boku, żeby zobaczyć to nieuzbrojonym okiem, ale wyglądają naprawdę niezwykle. Wczoraj, kiedy były dużo bardziej zbite, musiało to wyglądać naprawdę yy, kosmicznie. No i co? Ostatnie wchodzą yy, w cień Ziemi i w zasadzie, i w zasadzie mamy to. I poleciały, moi drodzy. Nie trwało to jakoś szczególnie długo, ale y, chyba mieliście z tego też sporo, sporo frajdy. Jutro pewnie będą kolejne przeloty, aczkolwiek będą one trochę bardziej y, rozseparowane. Mm, natomiast warto się rzeczywiście im przyglądać. Te pierwsze dwa, trzy dni to jest taki okres, w których te Starlinki są widoczne zdecydowanie y, najlepiej. Później y, na, po rozstawieniu się na docelową orbitę możecie je zobaczyć już zdecydowanie y, słabiej. Zresztą gdy popatrzycie sobie, gdybyście zgrali sobie do Stellarium na przykład e, trajektorię wszystkich Starlinków i zobaczyli, ile tam tego teraz lata, to byście się absolutnie zdziwili, bo jest tego rzeczywiście całe mnóstwo, ale ich nie widać na niebie. Oczywiście one mogą wlatywać w pola widzenia aparatów i to może być rzeczywiście pewne upierdlistwo e, przy dłuższych ekspozycjach, natomiast gołym okiem absolutnie nie do zobaczenia. Już rzeczywiście po ustawieniu się na docelowej orbicie to już takie y, łatwe w zobaczeniu nie jest.
E, podrzucę Wam oczywiście jutro i rano informacje o tym, kiedy one będą widoczne mm, wieczorem, jak będzie się ten przelot e, prezentował. Dzisiaj będzie jeszcze jeden przelot, ale on będzie dużo słabszy i dużo niżej nad horyzontem, więc już Wam o tym nie piszę, bo, e, bo rzeczywiście te przeloty wieczorne są zdecydowanie lepsze. Kto będzie potrzebował, to sobie dogrzebie się do tych informacji. Na Heavens Above one są e, widoczne. A ja w, niedługo, e, mam nadzieję, że jeszcze przed przed październikiem może uda się mi doprowadzić do takiej małej modyfikacji obserwatorium. Miałem, planowałem to zrobić na przyszły rok, ale, ale, ale mogę Wam trochę już zasneak peekować, bo zacząłem nad tym pracować, nad systemem, który będzie nam sam tutaj tropił te satelity. A czasami mam problem, widzicie, że w niektórych przypadkach kamera nie działa mi tutaj tak automatycznie, zdalnie, tak jakbym sobie tego życzył. I już jakby pracuję nad tym, żeby to się rozwiązało, więc teleskop będzie niedługo sam podążał za Starlinkami, za stacją kosmiczną, będziecie mogli to zobaczyć wszystko naprawdę bardzo, bardzo fajnie i też mam nadzieję, że będziemy wtedy dzięki temu widzieli zdecydowanie lepiej różne zjawiska, które towarzyszą tym satelitom, bo pamiętajcie, że rozbłyski to jest jedno, ale drugie, jak lecą takie falkony na przykład, to, yy, to rzeczywiście dzieją się tam ciekawe rzeczy, jak na przykład rozbłyski gazów. No jak Starliner będzie leciał, <laughs> to może zobaczymy jego wybuch. Kto wie, co się z nim stanie, bo z tym gagatkiem nigdy nic nie wiadomo. Moi drodzy, bardzo Wam za to krótkie spotkanie dziękuję. Ja wracam do domu dzisiaj, jako że już taki prawie ostatni dzień wakacji, to ja jeszcze, jeszcze korzystam z tego i, i jeszcze różne przyjemności wakacyjne będę nadrabiał. Pierścienie władzy same się nie obejrzą. A ja po prostu wyjeżdżam w czwartek na Islandię, więc sobie takie wszystkie przyjemności staram się teraz jeszcze zafundować, bo, bo później tego czasu będzie zdecydowanie już mniej na, na jakiekolwiek, na jakiekolwiek działanie. No ale taki urok. Natomiast z interesujących dla Was pewnie rzeczy, to chciałem powiedzieć o dwóch jeszcze. Po pierwsze, jutro jadę po, jutro albo pojutrze jadę po nową kamerę, mm, która będzie mi towarzyszyła na wyjazdach zorzowych. Chodzi o to, żeby móc realizować Wam transmisję. O, leci kometa. Żeby Wam realizować transmisję na, na dwie kamery, albo na jedną kamerę cały czas, a na drugiej kamerze po prostu, żebyśmy mogli sobie, żebyśmy mogli sobie, żebym mógł robić zdjęcia i timelapsy dla Was. To jest, to jest jedno. Po drugie, będę też testował obiektyw, nad którym jestem totalnie zajarany. Sigma wypuściła w tym roku bardzo fajny obiektyw piętnaście milimetrów. Tutaj macie czternaście milimetrów, ale tamten jest fisheye, gdzie ma pole widzenia sto osiemdziesiąt stopni. Po przekątnej. Co, ja mam taki obiektyw, ale dużo ciemniejszy. Ten będzie absolutnym sztosem do zdjęć zorzy, więc mam nadzieję Wam taką, taką, takich zdjęć trochę przygotować i sprezentować, szczególnie tym z Was, którzy się, się zdecydują wesprzeć Z głową w gwiazdach na serwisie Buy Coffee, więc jeśli, ma, jeśli podoba Wam się ta transmisja, jeśli dzięki mnie udało Wam się zobaczyć Starlinki To polecam się Wam bardzo w kwestii postawienia kawy. To właśnie dzięki, dzięki pieniądzom zebranym w te wakacje z zestawianych przez Was kaw będzie kupiony i ten aparat, i ten obiektyw. I będą też w niedalekiej przyszłości wprowadzane modyfikacje obserwatorium właśnie po to, żeby te satelity oglądać dużo lepiej. Także gdybyście zastanawiali się, na co lecą te, te pieniądze, to ja mam taką zasadę, że środki pozyskane ze wsparcia społecznościowego, one są przekazywane na inwestycje. To bardzo in-, jest ważne z uwagi na to, że, że ja już odkąd mam Patronite'a i odkąd wspieracie mnie w, w różny sposób, em, mogę rozdzielić, no właśnie, te pieniądze, które zarabiam na, na takie codzienne życie, opłacenie rachunków, e, wyjście na, na basen i, i, i tego typu inne rzeczy. Natomiast rzeczy na Z głową w gwiazdach, nowe sprzęty, a, e, abonamenty za różne usługi, e, to wszystko opłacam właśnie ze środków społecznościowych. Więc jeśli chcecie oglądać więcej, fajniej, lepiej, polecam się Wam, moi drodzy. Ale nie musicie, to wszystko jest dla Was oczywiście zawsze za darmo. E, także czy będziecie wspierali, czy nie, ten, to, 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 to będziecie mogli cały czas to śledzić. I to jest chyba w tym wszystkim najfajniejsze. Bardzo Wam za ten wspólny wieczór dziękuję. E, napiszę Wam jutro rano, kiedy te Starlinki, przygotuję dla Was oczywiście animację, mapkę. E, a wieczorem, jeśli pogoda pozwoli, naturalnie spojrzę z Wami jeszcze raz w niebo i będziemy je sobie wspólnie oglądali. A pogoda, o mamo kochana, będzie robiła się naprawdę, bardziej się robiła naprawdę niesamowita. I pamiętajcie, dołączcie też do kanału nadawczego e, Z głową w gwiazdach Alert. E, ci z Was, którzy tam dzisiaj byli, na pewno dostali powiadomienie o Starlinkach. Także gdy coś się ciekawego dzieje na niebie, od razu na Wasze messengerowe skrzynki przychodzi powiadomienie właśnie o różnych ciekawych rzeczach. To było Z głową w gwiazdach Live, a to jest Karol Wójcicki. Bardzo Wam dziękuję za ten wspólny wieczór. Krótki, bo krótki, ale treściwy, mam nadzieję. Do zobaczenia.